Witam Was bardzo serdecznie. Jak widać, witam się z łóżka. 2 dni miałam wolnego, że tak powiem. Nie byłam w stajni i powiem Wam, że teraz tak strasznie ciężko jest mi się zebrać. Tak mi się nie chce. Znaczy już wiem, że jak już pojadę, to już przepadnę, co nie? I znowu będę codziennie tam jeździć. Musiałam sobie zrobić te 2 dni wolnego. Oj, oj, oj. I to tak koniecznie. Teraz idę z psami o 11 i znowu mam autobus, jest już chyba godzina 9. Jeszcze mam tyle rzeczy do zrobienia, mam nadzieję, że się wyrobię. Ostatnio trochę ciężko z tymi moimi autobusami. W sumie to jak zawsze, zawsze na nie biegnę i nigdy zdążyć nie mogę. No i co? To idę się ogarniać. Jaki plan na dziś? No nie wiem. Wczoraj kobył był szczepiony. Znaczy, w każdym razie miał być. Zobaczymy, czy był, więc nie wiem, czy wsiadam na nią dzisiaj, czy nie. A co z drugim kobłem? Z drugim kobłem poszłabym na spacer. Z Mercedes poszłabym na spacer, a z Finally nie wiem, może na nią wsiądę. A to zobaczę, może wreszcie z Finally bym poszła na spacer. Kurczę, dawno nie byłyśmy na spacerze w ręku. Bo takie spacery z siodła to dla mnie żaden spacer. No dobra, jeszcze będę rozkminiać i później zobaczymy, co z tego wyjdzie. Się tak w ogóle, co ja tutaj mam na twarzy, to jest opryszczka, bo mam osłabiony organizm i wyszło mi takie cudo. Na początku nie wiedziałam w ogóle nawet, co to jest. Dopiero konsultowałam się z lekarzem przez maila <laughs> i przez telefon. No i doszliśmy, że to opryszczka, no i już troszeczkę ładniejsza jest, ale i tak obrzydlistwo. Czekam, kiedy mi to zejdzie. Już się doczekać nie mogę. Patrzcie, macie odpowiedź, dlaczego ja tak w ogóle długo leżę w łóżku. No jak ja mam wstać, jak ona tak słodko leży? Josie! Josie! Josephine! Halo! Halo, kotecku! Ten koteczek nie wstanie. Kurczę, muszę ją zwalić. Tak mi szkoda jej. Josie! Hej! Josie! Skrada się Fritzi. Fritzi ją zwali, tak? Fritzi jest wredny. Ty, kupa. Date jest 9:16. Tak, ona nadal na mnie leży. Tu z boku leży Fritzol, a tam Stacy. Josie, ja cię muszę zwalić. No bo ja nie wstanę inaczej. Chodź. Chodź, dziewczynko. Mamusia tutaj wyjdzie delikatnie. Możesz sobie spać dalej, tak? No śpij sobie. Śpij. Dobranoc, Josie. Dobranoc.
In the middle of the night, yeah. Tight dress with the top cut low. She's addicted to the feeling of letting go. Oh, let it go.
She walks in and the room just lights up. But she don't want anyone to know that I'm the only one that gets to take her home. Oh, take her home.
Słuchajcie, jest godzina 13, dokładnie za 10 minut będzie 13. Dalej nie ma mnie w stajni, dlatego że myślałam, że z mamą będzie szybciej. Jednak, jak widać. <laughs> No i co, idę już teraz szybko pośpieszyć, za to filmik zmontowałam i już drugi raz zrobiłam taki, że chyba, nie, trzeci raz. Tak, to już chyba trzeci, który zostanie wyrzucony do kosza. Ach, nie wiem, próbuję, próbuję z tymi filmikami, ale coś mi to nie idzie. Teraz widzę, ile te dziewczyny potrzebują materiału, ile to trzeba włożyć w pracy, czasu i tego wszystkiego, a to tak o, wygląda, nie? Nie, to takie nie jest.
Stacy, przestań. No idź do Kaśki piszcz.
Aha, ja sobie gadałam i nie nagrałam tego. W każdym <laughs> razie mówię to już trzeci raz. Jestem w stajni, jak widać. Byłam na hali teraz. Tam jest taki trener z tym młodym koniem, z takim ogierkiem. Wszystkiego, właśnie dopiero tam się uczą wszystkiego. Chwilę popatrzyłam, no ale Stacy strasznie piszczała i tak no nie była zbyt grzeczna. Więc idziemy teraz po konika, bo już zjadły. O kurczę, może być niewesoło. Mam pana. Dzień dobry. Dzień dobry. Chodź tu. Stacy, odejdź. Co tak, kukasz? Co to jest, co nie? Jakieś dziwne stworzonko takie tutaj biega. Głupie. Głupie, dziwne stworzonko. No co? Ojoj. Moje malutkie. Moje baranki, tak? Stacy. Polubicie się? Musicie się polubić. Z Finally na spacerze. Wzięłam Finally, bo nie chodziła już parę dni. No i tak zlitowałam się nad nią, <laughs> że tak powiem. Idziemy nową trasą. Chcę dojść do takiego jeziorka. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie, czy się nie pogubimy. Jak na razie w ogóle wiatr jest bardzo duży. Znaczy teraz już troszeczkę przeszło, wcześniej był większy. No i zeszłyśmy. Proszę, jak ładnie. Nie było nawet tak daleko. Chodź. Chodź, teraz chcemy to obejść. Bo tamtędy trochę ciężko mi z koniem pójść. Obejdziemy to naokoło i pójdziemy sobie tam. Znaczy taki jest plan. Ale zobaczymy, czy się da.
Mamy zdjęcia i proszę, teraz mamy filmik na... Co ty robisz? Na tle wody, bo wszędzie jest teren prywatny i w sumie to bym poszła tam dalej. To jest tak, gdybym była na koniu, bym poszła sobie tam, bo w razie czego bym szybko uciekła, nie? Chociaż i tak tutaj nikogo nie ma, ale ja jestem grzeczną dziewczynką, więc dalej nie idziemy, a finally też to tutaj, szczerze mówiąc, trochę wariuje. Więc też nie chcę ryzykować. Do wody i tak nie wchodzimy, przecież to chciałam się tylko tutaj przejść. Idziemy teraz tam dalej ścieżką. Będę szła tyłem, żebyście widzieli tam. Skręciłyśmy rzeczywiście taką leśną ścieżkę, tylko że ledwo co skręciłyśmy, to już finally miała na sobie kleszcze. Czy tutaj też możemy je złapać, ale wiecie, w głowie przynajmniej mam coś takiego, że jest mniejsze prawdopodobieństwo niż jednak jak jesteśmy wśród drzew, na trawach i tak dalej, więc po prostu wracamy tą ścieżką i do stajni już nie będziemy szły prosto drogą, tylko tam wcześniej odbijemy w bok i tak już sobie wrócimy. Wejdzie do wody, ale weszła. Ja bym chciała, żeby ona cała weszła. Chodźcie, chodź Stacy, chodź, chodź. Ła. Mama sobie gdzieś tam z koniem już poszła. O, weszła. Wejdziesz dalej? Chodź ze mną, wejdziesz? Stacy, chodź, wejdź. Pieskom chyba wolno. Tylko to się o człowiekach mówili, nie? Stacy, chodź tu! Stacy, no dzięki, tak mnie kocha. Pobiegła pewnie do mamy. O kurczę, to samochód jedzie. Stacy! Samochód jedzie, a tam mama poszła się ukryć z koniem i pies akurat wybiegł. Kurczę, ona to taka głupia jest. Stacy, chodź tu! Chodź tu! Ten pies to taki trochę ADHD-owiec jest. Nawet nie trochę, tylko bardzo. Chodź tu! Gdzie ty pobiegłaś? Czemu pobiegłaś? No? Jak ty się zachowujesz w ogóle, Stacy? Chodź, dawaj, biegnij. Dawaj, biegnij, szybko! Gdzie jest mama? Szukaj mamy. No nie! Szukaj mamy. Gdzie jest mama i Finally? Tam jest mama i Finally. Tam jest, ukrywa się. Finally! Chodź tu! Idą. Jaka słodka. Już nie widać główki. A mnie to lepiej.
Jak tak patrzę na nią z daleka, to nawet ładnie wygląda. Nie jest taka brzydka.
A czemu mnie nie uprzedziła, że samochód jedzie? Ja go nie słyszałam.
Ja sama nie widziałam, bo ja byłam ze Stacy w wodzie i nagle Stacy wybiegła z wody. Ja patrzę, tam samochód i centralnie pod samochód pobiegła.
No.
A wy gdzieś tam byłyście i widziałam, że się schowałyście. Bo ona za wami pobiegła.
Tak, no bo ja tak się kątem oka popatrzyłam w bok, patrzę, a tu samochód jedzie.
Ja też go nie widziałam, dopiero jak ja wychodziłam.
No to spierniczyły na... A pan się tylko podśmiechiwał.
Właśnie, bo on widział, że jak ja wołałam Stacy, biegłam za nią, a ty znowu z koniem, nie?
No.
Śmiesznie. Zauważyłam, mamo, że sobie chyba beze mnie nie radzisz.
Proszę?
Zauważyłam, że chyba coś sobie beze mnie nie radzisz. Po co ci jestem potrzebna?
Czego? Ja nawet nie się za bardzo.
No prosto przed siebie.
Jedzie samochód, Kaśka, nie ma gdzie uciec.
Jezu, ale ty nie musisz nigdzie uciekać.
Pamiętasz, jak my koniec sprowadzali z Państwa? Jak specjalnie na mnie jeździli.
No dobrze, ale on jedzie wolno akurat. Jeszcze jest daleko, nawet nie wiemy, czy dokładnie tutaj jedzie. Czy się gdzieś nie zatrzymuje, czy coś. Tutaj masz jedną dróżkę, tam masz drugą dróżkę. Sobie skręcisz.
O, fajnie ma.
A widzisz, on się zatrzymał chyba. Ty, albo się, jak gdyby to policja i takie <laughs> do domu, proszę. Co? Co?
Ja to nie
No wiem, dlatego już wracamy, bo zaczęło znowu tak wiać. Wcześniej nie wiało, ładnie było.
biało, tylko już tyłek biało.
Oni czekają na nas, czy na co czekają?
Nie. A teraz specjalnie nie
No mówię ci, ale bym śmiała, gdyby to policja. No chyba bym kitła ze śmiechu.
No co?
No nic. Tylko tak tam się śmieje, nie? O, jedzie tam sobie. Brum, brumek.
Samochód nie
To jest bardzo dziwna sytuacja, bo ten samochód jechał, zatrzymał się, jechał i zatrzymał się. Teraz wyszedł z samochodu, akurat tam, gdzie my skręcamy, wziął jakiegoś kija, wsiada do auta, nie chcę też tak przybliżać, nie?
Kaśka, tu nie ma gdzie skręcić nawet.
<laughs>
Lepiej nie nagrywaj, bo ci się ręce rozwali.
No ale ja nic nie nagrywam.
On jedzie, prawda?
Stacy, chodź tu. No właśnie nie wiem, nie widzę.
Jedzie tu. Gdzie Stacy?
Stacy jest tutaj obok mnie. O, jedzie do nas.
Trzymaj go.
Jezu, Stacy, chodź tu. Jezu, ale ci ludzie naprawdę byli dziwnie, dziwni. Przejechali obok nas. Zatrzymali się tak jakby, tak jeszcze wolniej. Tak się patrzyli krzywo.
Same?
I pojechali dalej. I tak jeszcze zwolnili. Dziwni.
Same?
Dziwna akcja. Nie, to chodź dalej. Chyba że to możemy zobaczyć, którędy dojdziemy. Znaczy, gdzie dojdziemy?
Dobra, chodź, tą ścieżką, którą my przyszły.
Czemu?
No bo
No jak nie trafimy, no proszę cię. No chodź, idziesz?
To jest ją
Ci ludzie naprawdę dziwni są. Znowu się tam zatrzymali i sobie stoją.
Oni znowu stanęli.
Właśnie wiem, widzę, co nie?
Widziałaś?
Jest jaka akcja, jakie emocje sięgają zenitu. Jak to bardzo śmiesznie i głupio brzmi, ale stali tam, teraz nagle zakręcili i znowu jadą w naszą stronę i teraz szybciej, patrz mamo, popatrz się na nich.
Teraz szybciej?
Tak, przyspieszyli.
Nie widzę. Kaśka, chowaj ten telefon.
Przyspieszyli, nie wiem. Dziwne, dziwne. I takie mieli dziwne miny i jeszcze kijka wzięli.
Denis, gdzie jesteś?
No co? <laughs> Mama panikuje. <laughs> Ale beka.
To nie jest beka.
Patrz, już prawie do nas dojeżdżają, a przecież jak daleko byli.
I co byś tam zrobiła?
O kurczę.
Nie ma dziurki z tym koniem.
No to mówiłam, chodź tam. Dobra, mamy update samochodowy. Więc ten samochód chyba robi to perfidnie, bo jak my zakręciłyśmy, to, a czy jak szłyśmy i mama zeszła jeszcze bardziej na lewo, to ten samochód specjalnie zatrzymał się, przyspieszył i zaczął jechać tak jakby na nas. Im bardziej my schodziłyśmy, tym bardziej on też tak zjeżdżał. Nie wiem, o co tym ludziom chodziło. Później jak skręcił, kazałam mamie podkusować z koniem, żeby weszła na ścieżkę już tutaj, jak idziemy do stajni. I wyobraźcie sobie, że znowu się patrzyli dziwacznie. Nie wiem, raczej to nie było podziwianie konika. Tak jak my byśmy to robili finally wolniej. Tylko to było takie bardzo nieprzyjemny wzrok. Dziwacy.
Gdyby nie
Ucieknie czy nie ucieknie?
Lepiej może nie ryzykować.
Uciekniesz czy nie uciekniesz? Nie, nie zorientowałaś się.
Bo ją czas trzymała.
Finally przez mojego psa już ma dość i zaczęła się robić bardzo nerwowa i taka trochę wkurzona. Ja się nie dziwię, bo ta Stacy moja jest naprawdę bardzo ciężko z tym psem wytrzymać. Mamo! Bo to mama mi spłoszyła konia. Mama tam miała zostać i zerwać dla mojego barana i dla reszty zwierzaków sosna? To jest, nie, to jest sosna. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co to jest. Ja idę szybciej, bo nie wytrzymam, tak mi się sikać chce. <laughs> Co dalej? Finally już jest trochę wkurzona, bo wcześniej chyba nie dokończyłam. Finally już jest trochę wkurzona przez tego mojego psa, bo ten pies naprawdę jest irytujący. No i też coraz bardziej wieje, co wydaje mi się, że chyba... O, też widać. Pewnie słychać też. Jeszcze zrobimy kopytka i spadam do domu. Cześć! Hejo! Tylko Stacy, nie wchodź tu. Daj, rozwalę ci to. Koreczka tutaj miała. <laughs> Patrzcie. O. Jest jaka urocza jest. Mary, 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 Mary.
Pokaż się do kamery. Pokaż, jak pięknie wyglądasz. Jak pięknie wyglądasz w grzywce. To takie, wiesz, wałki. Wygląda, jakby miała takie wałki.
No.
Jak za tych takich dawnych lat, co te tutaj miały takie grzyweczki. Co miały takie grzyweczki.
O, teraz widać dokładnie.
I co, już nie śpisz? A teraz jeszcze ze Stacy dogram końcóweczkę. Tam w ogóle są jeszcze kantary. <laughs> Mercioszka. Kurczę, nie mogę się na to patrzeć, przepraszam, ale strasznie mnie to irytuje. W każdym razie wróciłyśmy ze stajni, a czy nie, jeszcze nie wróciłyśmy, jesteśmy w aucie. Mama poszła do sklepu. Czekamy. Ja też tam z nią na chwilę byłam, Stacy na chwilkę została sama, bo są już te króliki wielkanocne, a ja mam królika na cmentarzu i szukam jakichś takich fajnych figurek, żeby były. Właśnie, żeby można było postawić na polu. O dziwo w ogrodniczych nigdzie nie ma. Takich, wiecie, są jakieś kurczaki, jakieś takie inne rzeczy. Tam jeszcze są jakieś jeże, kaczki. Ale mi potrzeba takiego dużego królika, takie, żeby była taka ładna figurka. No i też, żeby wiatr tego nie zdmuchnął. No i znalazliśmy, tak, że tak powiem, z braku laku dobry kit. Znalazłyśmy takiego z drewna, pana zajączka. <laughs> On jest, no i tak jakoś go wbijemy w ziemię. Znaczy tak to sobie wyobrażam, nie? Zobaczymy, jak to będzie.
I co dalej? No i nic, jak widać na filmiku, no nic kreatywnego jakoś nie robię. Ten samochód, słuchajcie, to jest ciekawa sprawa, bo później jak wyjeżdżałyśmy ze stajni, u nas teraz jest tam wszystko pozamykane, no ja tam sobie właśnie otwierałam i ja patrzę i pod stajnią, tam pod wejściem, znowu stał ten samochód i facet tak wyszedł z tego auta, tak się dziwnie na mnie patrzył i później wsiadł i odjechali. No nie wiem, co tam Stacy? Też chcesz ze mną pogadać? Tak? Dzisiaj dziewczynka była taka, no jak na nią to była grzeczna. Ale gdyby ktoś ją zobaczył w akcji, to by uznał, że no pies ma ADHD. Co nie, Stacy? Czy ty masz ADHD? Ściągnę ci wreszcie ten kaganiec, daj. Ja już jadę do domu. A jutro też ja rano jadę do Kobył. Jutro bym wzięła Mercioszkę na spacer, skoro dzisiaj była finally. Na finally bym wsiadła. I co? Zobaczymy, jak to będzie. Pa!